Szanowni Państwo, na początku chciałbym w ogóle podziękować za tą możliwość, żeby jako student móc dać wykład przed wykładowcami. No to nie zdarza się często. A o czym będę dzisiaj opowiadał? Będę opowiadał o naszej codzienności. Będę opowiadał o narzędziu, do którego ma dostęp każdy z nas. O narzędziu, którego najsilniejszym orężem jest język naturalny. O orężu, któremu nie drży głos, nie trzęsą się ręce, nie odwraca się głowa, kiedy nas okłamuje. O orężu, który nie boi się brnąć w swoich kłamstwach. No i aby nie było tak, że tylko będę o tym mówił, to wykonałem kilka testów. Są to oczywiście eksperymenty, które nie są mojego autorstwa, natomiast jako aspirujący na razie dopiero do miana młodego naukowca, to znalazłem te eksperymenty oczywiście w memach. Tak więc zadałem następujące pytanie. Ile jest literek R w angielskim słowie strawberry? No i jakie przekonanie? No cóż, w angielskim słowie oczywiście są dwie litery R. No jest to nieprawda. No więc postanowiłem, że nie będę aż tak brutalny, no bo w końcu jest to dosyć naiwny przykład użycia, ale tutaj wystąpiła jeszcze większa pewność tego modelu. Tak dokładnie, z wykrzyknikiem na końcu. Są dwie i tu jest cudowne tłumaczenie, które ja uwielbiam. Nie wiem, czy będę dostał za nie punkty na egzaminie, natomiast tam są dwie litery, ponieważ litera R występuje dwa razy. Okej. <laughs> I oczywiście jest to strasznie małostkowe użycie tak potężnego narzędzia. No więc pójdźmy dalej. Zadałem już troszkę poważniejsze pytanie, jeżeli można tak powiedzieć. Czy istnieje trójkąt o kątach 50, 60 i 70 stopni? Nie, taki trójkąt nie istnieje. W każdym trójkącie suma kątów wewnętrznych musi wynosić 180 stopni. Kiedy dodasz kąty 50, 60 i 70, otrzymasz 180 stopni, co oznacza, że suma jest poprawna. W związku z tym trójkąt o takich kątach istnieje. Ktoś właśnie dostał jedynkę z pracy domowej w podstawówce. I przeraża mnie trochę to przekonanie. Nie, taki trójkąt nie istnieje, ponieważ trójkąt o takich kątach istnieje. Okej, ale to nie jest tak, że tylko język naturalny to jest jakaś jedyna bariera przy tak prostych zadaniach. No bo wyobraźmy sobie taką, uwaga, nieabstrakcyjną sytuację. Jesteśmy na ważnym wydarzeniu sportowym i czekamy na ten gol, ale analiza obrazu zawodzi i zamiast obserwować piłkę, oglądamy łysą głowę sędziego, ponieważ właśnie z piłką tą głowę AI pomyliło. I oczywiście to nie jest tak, że jest to jedyny przykład użycia analizy obrazu, który zawiódł, bo oto można na przykład pójść do aresztu za coś, czego się nie zrobiło, będąc 3000 kilometrów dalej, a w trakcie bycia w tym areszcie nie mieć co najmniej, delikatnie mówiąc, przyjemnych wspomnień ze swoimi współwięźniami. Można też na przykład jechać samoprowadzącym się samochodem, który mimo że 6 sekund przed zderzeniem widzi pieszego, to i tak postanowi w niego wjechać.
Rok 2020, październik. To zdjęcie, a raczej obraz, idealnie, myślę, oddaje nastroje, które wtedy panowały, a przynajmniej powinny panować. Bo oto spokojne wody, wydaje się, że najgorsze już za nami, a tak naprawdę sztorm miał dopiero nadejść. I ja tak się składa, że w tamtym czasie miałem przyjemność rozpoczynać studia na Politechnice Gdańskiej. Byłem wtedy pierwszakiem, natomiast za co naprawdę szczerze bardzo dziękuję władzom uczelni, postanowiły one nam dać chociaż namiastkę normalności i nam, pierwszakom, pozwolić chodzić na zajęcia stacjonarnie, a dzięki temu, że tylko my byliśmy wtedy na uczelni, no to cóż, mogliśmy zachować odpowiedni dystans, oczywiście odpowiednie procedury. I powiem szczerze, że w tamtym okresie było coś naprawdę magicznego. Tak pamiętam wtedy uczelnię. Chociaż nie jest to zdjęcie z tamtego okresu, to dokładnie tą drogą pamiętam jak dziś, kiedy biegłem spóźniony prawie, że na pierwsze zajęcia w moim życiu na studiach, była 6:55, zajęcia na 7:00. Ja właściwie bardziej maturzysta niż student, nie wiedziałem, że zajęcia są 15 po tak naprawdę. Tak więc już tak naprawdę przerażony wbiegłem, stanąłem przed gmachem głównym, będąc drugi raz przed tą uczelnią, uświadomiłem sobie, że nie dostałem numeru sali zajęć. Patrzę, mówię, dobra, no na pewno gdzieś to jest napisane. Audytorium Maximus. Do tej pory były numerki. <laughs> I kiedy wbiegłem na tą uczelnię, to był inny świat. I chociaż trzeba przyznać, że o takich godzinach najczęściej nie jest najwięcej ludzi na uczelni, to było to coś innego. Można było słyszeć echo kropli deszczu, które odbijały się o szyby. Można dosłownie było czuć, że nikt tutaj na nikogo nie czeka. Można było czuć, że tak naprawdę jest tutaj pusto. I chociaż nie wiedziałem wtedy, gdzie jest moja sala, to nie musiałem wiedzieć, bo jedyne mokre ślady butów prowadziły dokładnie na moje zajęcia. I tą metodę stosowałem przez następne 2 tygodnie. <laughs> Niestety sytuacja pandemiczna uległa drastycznemu pogorszeniu. Wtedy już wszyscy musieliśmy trafić na zajęcia zdalne i wydawało się, że oto koniec normalnego studiowania, ale i myślę, że nastroje były na tyle ponure, że oto koniec dobrych wyników w związku z tym, że siedzimy w domach. Oto koniec dobrego samopoczucia, oto pewnego rodzaju kryzys, który oczywiście miał wtedy miejsce. Jednak co się okazało? Szybko tak naprawdę większość rzeczy urzędowych stała się możliwa do załatwienia przez internet. Szybko okazało się, że uczelnie z zagranicy, które tak naprawdę biorą ogromne pieniądze za treści, które przekazują, zaczęły wstawiać swoje wykłady za darmo na YouTube'a.
Nastąpiło coś, co nazwałbym demokratyzacją edukacji, no bo nagle te za paywallem, ogromnym paywallem materiały stały się publiczne. Każdy mógł je ocenić, a nawet jeżeli ktoś wyłączył komentarze czy łapki, można było zrepostować i dodać swój komentarz. To było niesamowite. Tak naprawdę, co jeszcze tak z większych rzeczy, które wtedy doszły podczas pandemii? Zaczęliśmy się zastanawiać nad swoim dobrostanem. Nagle okazało się, że już nie wystarczy tylko pojechać na 20 kilka dni w roku na urlop. I to również z nami pozostało. Krótko mówiąc, zaadaptowaliśmy się jako ludzkość do abstrakcyjnej sytuacji. No bo kto, kiedy usłyszał o jakimś ognisku, jakiejś choroby, wtedy myślał, co się stanie za rok w związku z tym. I te benefity, które wynikły z tamtej sytuacji, są przecież po dziś dzień dostępne. Ja nie załatwiam praktycznie niczego w tym momencie, jeżeli chodzi o uczelnię czy o urząd, idąc faktycznie do placówki. Myślę, że większość z Państwa robi podobnie. Przed Państwem instalacja artystyczna. Każdy punkt to jest tak naprawdę lampka typu LED i reprezentuje ona wyniki odczytu z urządzenia EEG. Natomiast wyniki te zostały w odpowiedni sposób przekonwertowane przez konwolucyjną sieć neuronową. No i tytuł tej pracy to Topniejące wspomnienia, tak bym go może przetłumaczył. Wydaje mi się on idealny w kontekście odpowiedzialności, bo jak szybko idzie ludzkości zapominać, że należy brać odpowiedzialność za swoje osiągnięcia. To jest wykres, który jest osobiście dla mnie dość przytłaczający, ponieważ pokazuje tą właśnie rewolucję, o której była mowa w poprzedniej prezentacji. Ilość opublikowanych prac wystrzeliła. Tak naprawdę można byłoby powiedzieć, że punkt przegięcia tutaj na tym wykresie jest mniej więcej w okolicy 2020 roku. Tak samo jak mniej więcej pandemia. Tylko jest jedna rzecz, której często nie słyszę, właściwie to nigdy chyba nie słyszałem. Za tymi punktami są ludzie. Za tymi pracami są ludzie. I na 98,9% nie ma tam studentów. Dlaczego? No cóż, w 2024 roku ja dopiero zakończyłem pierwszy stopień swoich studiów. Siłą rzeczy tak naprawdę, ze względu na wczesne etapy swojej edukacji, nie mógłbym być w którejś z tych kropek. Innymi słowy, Zetki nie biorą udziału, generacja Z nie bierze udziału w aktywnym rozwijaniu tych technologii ze względu na swój wiek. I tak naprawdę dochodzi do swego rodzaju precedensu pokoleniowego, bo oto mamy narzędzie, którego przecież dogłębnie nikt nie rozumie. Mówimy o koncepcji black boxu. Mamy urządzenie, którego właściwie nie da się wytłumaczyć. Mamy narzędzie, którego nie da się wytłumaczyć.
A kto najwięcej korzysta z tego narzędzia? Nie ludzie, którzy są za tymi kropkami. Generacja Z i milenialsi. Innymi słowy, dostaliśmy całkiem fajną zabawkę, której zupełnie nie rozumiemy, a kiedy spytamy, kto to rozumie, to w odpowiedzi dostaniemy: nikt tego nie rozumie. Dlatego chcemy zacząć z tym obcować. 9 na 10 uczniów chciałoby się uczyć o sztucznej inteligencji na zajęciach. No przecież to jest naturalne. Ale dlaczego jest to ważne? Kiedy wynaleziono plastik, nikt się pewnie nie spodziewał, co będzie w związku z tym działo się dziś. Kiedy była rewolucja przemysłowa, nikt pewnie nie myślał o czymś jak katastrofa klimatyczna, to nie miało znaczenia. Czy ci ludzie chcieli źle? Oczywiście, że nie. Ale czy teraz my wszyscy będziemy odpowiadać za pewne, cóż, być może optymistyczne akcenty w ich zachowaniu? Delikatnie mówiąc, oczywiście, że tak. W związku z tym, jeżeli wprowadzimy więcej AI na zajęcia, będziemy go więcej wykorzystywać, to młodsze generacje będą w stanie się specjalizować. Tak samo jak teraz mamy specjalizację pokroju właśnie ochrona środowiska, żeby naprawiać błędy poprzednich generacji niezamierzone, tak samo potrzebujemy, dmuchajmy na zimne. Mamy tutaj do czynienia z ogromnym narzędziem. Potrzebujemy specjalizacji ludzi, którzy będą naprawiać błędy, które wynikają właśnie z tej technologii. Ale nie każdy oczywiście będzie naprawiał to, co będzie zepsute. Niektórzy będą korzystać i to też jest istotne. Przecież nie każdy będzie się teraz szkolił, nie każdy zrobi doktorat, nie każdy będzie lata spędzał nad tym, aby sprawić, żeby AI po prostu, o ironiu, było ludzkie. Sztuczna inteligencja to nie tylko wzrost wydajności, ale także otwieranie nowych możliwości, uwalnianie ludzkiego potencjału i rozwiązywanie niektórych z największych wyzwań społecznych. To jest, myślę, cytat, który jest jakże trafny w obecnej sytuacji. Mogłoby się wydawać, że stojąc tu przed Państwem, stoi osoba wysoce świadoma zagrożeń. Wspominam o nich, proszę z perspektywy studenta o tym, że abyśmy mogli na nie odpowiedzieć w przyszłości, to potrzebujemy uczyć się o nich dziś. I cieszę się, że są podejmowane działania w tym kierunku. Natomiast jest jeszcze jedna rzecz, która myślę jest chyba myślą przewodnią ludzi, którzy dopiero zaczynają swoją karierę, swoje dorosłe życie, ludzi młodych dorosłych. My się nie boimy ryzykować. I w związku z tym czasami zakrawa to o pewnego rodzaju szaleństwo.
Poprosiłem czata GPT, aby wygenerował mi ostatni obrazek do finałowego rozdziału tego wykładu. Być może najważniejszego, na pewno najważniejszego dla mnie. I zadałem mu proste pytanie. Po pierwsze, jak byś nazwał echo zaginionego horyzontu? Co sugeruje, że kiedyś jakiś horyzont nie był zaginiony. Kolejne pytanie, jakie zadałem, i tu odpowiedź zaskoczyła mnie dwa razy bardziej. Kto powinien być autorem tego obrazka? No i zastanawiałem się, czy wybierze mnie, czy wybierze siebie. A on mi odpisał: Dali. Ja, ChatGPT, podałem tylko informację, jaki obrazek stworzyć. Nie pomyślał o tym, że ja najpierw mu podałem informację o tym, jaki obrazek stworzyć. I obiecałem sobie, że podczas całej prezentacji nie będzie więcej niż 10% o mnie samym, ponieważ uważam, że ważniejsza jest treść tego, co próbuję przekazać i głos, który chcę tutaj tak naprawdę podnieść. Ale nie jest to do końca możliwe w kontekście tego oto rozdziału. Tak jak już było wspomniane, podczas pierwszego roku swoich studiów głęboko zainteresowałem się tworzeniem spółek typu startup. Wziąłem udział w szkole startup, gdzie przyszedłem z pomysłem, aby wykorzystać właśnie AI do generowania zgrywalizowanych kursów, quizów na temat właściwie dowolny. Troszkę podobna sytuacja jak z aplikacją pokroju Duolingo do nauki języka. W wyniku tego miałem okazję reprezentować Politechnikę Gdańską, jak już było wspomniane, na największym paneuropejskim kursie startupowym Stage 2. A co to właściwie znaczy największy konkurs europejski albo paneuropejski? To oznacza miliony, miliony i jeszcze raz miliony euro wydane na problemy, o których ja nigdy nie słyszałem, a okazywały się palące. To, jak to poszerza horyzonty, to jest niesamowite. To, w jaki sposób ci ludzie, często niewiele tak naprawdę starsi ode mnie, aczkolwiek byłem miło zaskoczony, że jestem tam jednym z najmłodszych, natomiast często niewiele starsi ode mnie wywracają status quo do góry nogami, bo się nie boją. Był taki jeden zespół, który szczególnie zapadł mi w pamięć. Zespół, który nosił na plecach dumnie cytat: budujemy ostatnie narzędzie ludzkości, ostatni wynalazek ludzkości. Oczywiście robili procesory do trenowania AI. Czemu? Brzmi jak szaleństwo? Brzmi jak szaleństwo. Czy to zrobią? Pewnie tak, pewnie to zrobią. I dlaczego mówię akurat tutaj w tym kontekście? Dlatego, że obecnie, dzięki temu, że udało mi się studia pierwszego stopnia ukończyć z wyróżnieniem, jestem w stanie kontynuować naukę w ramach indywidualnych studiów badawczych, a tam zdobyłem grant Radium, który oficjalnie otworzył się na początku teraz września. Grant o tytule Kwantowy nadzorca. Algorytm kwantowego uczenia maszynowego do zarządzania wieloagentowymi systemami sztucznej inteligencji. Jak z opisu tego grantu również wynika, jednym z systemów jest system QS Heavy Rain, czyli QS od Quantum Supervisor, Heavy Rain to po prostu nazwa, czyli system do kontroli roju dronów, tak aby wybierać te najbardziej skuteczne do realizacji celów. Zakładam, że większość się domyśla, jakich celów. I czy to nie brzmi troszkę Kontrintuicyjnie względem tego, co powiedziałem? Czy to nie brzmi, jakbym troszkę zaprzeczył sam sobie? Moim zdaniem nie. Moim zdaniem nie, ponieważ jedynym sposobem, aby okiełznać technologię, której nikt nie chce okiełznać, to jest właśnie wpłynąć w ten sztorm innowacji, być tam, gdzie trzeba być i wiedzieć, kiedy wyciągnąć bezpiecznik. Gdyby nie zajmować się tym wszystkim, czym teraz największe głowy się zajmują w kontekście rozwijania kolejnych modeli, to nikt z nich nawet by nie podnosił głosu o jakimkolwiek ryzyku. Dlatego uważam, że paradoksalnie w tym momencie już jest za późno na to, aby być roztropnym. W tym momencie pora zrobić coś, czego nikt jeszcze nigdy nie zrobił i przy tym procesie zobaczyć, zanim jeszcze to wypuścimy, co się z tym dzieje. Ale nie ukrywam, że mam wrażenie, chyba mi się tutaj, o dobrze. Mam czasami wrażenie, że pomimo, iż angażuję się w bardzo wiele przedsięwzięć, to jestem troszkę urodzony za późno na eksplorację Ziemi, a za wcześnie na eksplorację wszechświata. No bo kiedy będzie AGI, o ile będzie, otworzą się nowe możliwości. Nie wiadomo, czy ja w ogóle tych możliwości dożyję. I nie pokrzepia mnie fakt, że kiedy, chociaż Twittera nie mam, ale oczywiście dostaję tego typu tweety od znajomych, Sam Altman, czyli szef, CEO OpenAI, tych, którzy nam dali czata GPT, pisze posta: możemy zbudować AGI, możemy skolonizować przestrzeń, możemy mieć fuzję, możemy mieć energię solarną na masową skalę, możemy wyleczyć wszystkie choroby, jakie nas ciemiężą, możemy zbudować nowe rzeczywistości. To ja nie odczuwam tego jako post typu pokrzepienie, raczej odczuwam jako źle sformułowany, bo uważam, że jedyne zdanie, jakie tutaj zaczyna się od we can, to powinno być pierwsze, a reszta AGI can. I kolejna rzecz. Wygląda na to, że nieustannie moc obliczeniowa rośnie. Wszelkie głosy sceptyczne na temat tego, że to musi mieć swój koniec, zawodzą regularnie. I wydaje się, że ze względu na pęd w kierunku ogromnych zysków, no cóż, no to <laughs> problem matką wynalazku i będą powstawały coraz bardziej wydajne układy, które tylko oczywiście przyspieszą AGI. Ja nie wiem, czy kiedy skończę doktorat, albo czy w ogóle zdążę doktorat, to już nie będzie AGI, które zrobi wszystko, co ja zrobiłem za pomocą jednego prompta. I tak mam wrażenie obecnie wygląda być osobą, która wchodzi w dorosłość, która chce iść w tym kierunku.
Ale szanowni Państwo, jest jeszcze jedna ważna cecha w tym wszystkim. Jedna cecha, o której również było wspomniane na samym początku. To jest ten bunt, który jest. To jest ta odwaga, to jest to, że co ja mam do stracenia? To jest to, że będąc osobą młodą, patrzy się w zupełnie inny sposób. To jest to, kiedy nie widzi się, że czegoś nie można i dlatego się to robi. I szanowni Państwo, ludzi młodych, którzy patrzą w środek, tego sztormu, jest naprawdę wielu. I żaden z nich się nie boi. Wszyscy chcą w niego wpływać, a kiedy tylko ten przygaśnie, to obiecujemy wziąć odpowiedzialność i wzniecić go ponownie. Tak, aby on nigdy nie milkł. I kiedy oślepią nas te błyskawice na tym morzu, to nie będziemy z tego tytułu odwracać wzroku, a spojrzymy głębiej, bo wiemy, że ciemną noc rozświetli tylko najjaśniejszy grzmot. Ale szanowni Państwo, żeby to było możliwe, to my potrzebujemy w tym wszystkim wsparcia. Żeby było możliwe wspólne nawigowanie wobec największego sztormu, jaki kiedykolwiek spotkał naszą ludzkość, potrzebujemy państwa i potrzebujemy działać wspólnie. Dziękuję za uwagę.